Chcesz pojebane czy słyszę głosy w głowie?
Yeah, I don't wanna wake up 'cause I feel a bit fucked up and I can fix it if I don't know what's going on.
Falling up? Chyba tak. 160 km na serce bije w pustkę. Chcę tylko znowu czuć swój dotyk i fuck you.
Wake up 'cause I still be fucked up and I can
I'm just floating. Czuję graffiti ciągnie mnie w dół. I'm funded.
to myself.
Falling down, I got my find my way. Cisza krzyczy gorzej niż cały dzień. W mojej głowie tylko empty space. Okej, powiedz mi, czy jeszcze czujesz mnie. Patrzę w sufit, nie mogę spać. Każda myśl jak nóż znowu wbija mi się świat. Został tylko cień odbicie w szkle. Chciałem uciec stąd, ale serce nie. Ona nosi moje bluzy. I'm lost night time, getting line to pain. Ona słodka jest. Każdy mój krok prowadzi w ten sam place. Nie chcę grać ról, której nie znam sam. W środku martwych, choć wciąż żyję tu dla was. To jest trochę jak Lost my way, nie wiem, dokąd iść. W moim sercu tylko broken dreams. Każdy dzień wygląda tak jak film, który kończy się, że nie mogę żyć. Fall right down. Czuję cold night, patrzę w ciemny sky. Myśli gonią mnie, choć nie mam już sił fight. Chciałem, chciałem, chciałem znaleźć sens, zgubiłem go gdzieś. Każdy krok do przodu ciągnie mnie jak deszcz. Why I fall so gone. Wciąż uciekam, lecz gonią mnie czas. Płonie powoli jak świeci light. Chciałem być I, znikam jak jebany Houdini. Zamykam oczy, chcę odlecieć stąd, ale pustka trzyma mocniej niż mój głos. Powiedz mi więcej niż tylko puste słowa. Daj mi tylko chwilę, skarbie. Jesteś dla mnie wszystkim, co mogło mnie spotkać. Na koniec dnia tylko ciebie chcę. Każdy oddech, który mi oddajesz dzień. Wiesz, kiedy podejść do mnie, pogadaj ze mną tylko tak szczerze, szczerze. Mamy dużo wspólnego, sami jesteśmy pogubieni. Robimy to codziennie, ale brakuje mi twojego dotyku. Gdy czuję, że jesteś przy mnie, czuję się, jakbym miał cały świat. Nikogo innego nie chcę.